Jesienią dwa tysiące ósmego roku w salonach Seata pojawiła się kolejna generacja Ibizy, pierwszego samochodu grupy Volkswagena na całkowicie nowej platformie klasy B. Do tej pory wszystkie samochody grupy Volkswagena należące do segmentu B korzystały z platformy podwoziowej Polo. Zarówno Fabia, Ibiza, jak i Cordoba z technicznego punktu widzenia różniły się więc niewiele. Najnowszej Ibizie przypadła rola testera. Jest pierwszym autem, w którym znalazła zastosowanie zupełnie nowa modułowa konstrukcja o nazwie Super Mini. Dzięki niej przedstawiciele volkswagenowskiego segmentu B będą mogli być bardziej zróżnicowani wymiarami między sobą. Ibiza jeden sześć T D I C R w polskich salonach Seata występuje w trzech poziomach wyposażeniowych: Reference, Style i Sport. Wersja Style posiada między innymi A B S, czołowe i boczne poduszki powietrzne, elektrycznie sterowane szyby i podgrzewane lusterka, tempomat, komputer pokładowy oraz centralny zamek z pilotem. Do każdej wersji silnikowej można zamówić między innymi system E S P i T C S, kontrola trakcji. Oprócz tego lista opcji zawiera klimatronik, biksenonowe reflektory z funkcją doświetlania zakrętów A F S, tylne czujniki parkowania oraz zintegrowany z radiem system Bluetooth. Ceny Ibizy jeden sześć T D I Style zaczynają się od pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu złotych. dziewięćdziesięciokonne jeden dziewięć T D I zastąpiony zostało przez nowy, bardziej kulturalny silnik wysokoprężny jeden sześć T D I z bezpośrednim wtryskiem typu Common Rail o takiej samej mocy i dwustu trzydziestu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Napęd przenoszony jest na przednią oś przez manualną pięciobiegową przekładnię.